I to jest taka mini recenzja, bardziej właściwie moje zdanie na temat tej gry. Ale powiem wam od razu, że nadal podtrzymuję swoje zdanie. Ta gra jest... No nie jest jakaś może najgorsza, nie jest jakaś najlepsza, po prostu jest średnia i jest bardzo średnia. No i od razu też powiem, że ja się nie zawiodłem, bo ja nic od tej gry nie oczekiwałem. Ja po prostu wiedziałem, że to po prostu będzie kolejny Assassin's Creed typu Valhalla i... No i w sumie jest. Ale zobaczycie sobie, że ta gra niektóre rzeczy robi dobrze, niektóre robi źle. Po prostu. Ale w większości ta gra jest po prostu taka nijaka, że ja pierdzielę. No, zobaczcie na przykład, tutaj mamy ekwipunek. On wygląda bardzo fajnie według mnie. Cele. One też bardzo fajnie wygląda. Mamy tutaj właśnie podzielone. Mamy Murzyna, mamy Naoe, mamy... No, to są nasi główni templariusze tak naprawdę. To jest Liga, czyli tutaj zostaniemy asasynem. Są też kryjówka, to jest jak chyba Assassin's Creed Trójce albo Valhalli. Tu jakiś lud Setsu. A to co to? O, lud Igi. No. A teraz idziemy zrobić misję z tym psem, bo jestem dosłownie... A nie, nie jestem obok. Jestem tutaj. No dobra, to zrobimy misję fabuły głównej. No. Ale powiem wam od razu, że no, ta gra jest taka nijaka, że zobaczycie to po gameplayu. Optymalizacja jest na niskim poziomie, bo... Kurwa, czemu nie mogę odpalić? O. Ja mam 60 FPS-ów. O, 50. 40. No. A ustawienia? Ustawienia nie mam jakichś wysokich, jakichś małych. Ustawienia mam takie. Może jakoś cień zmienię na średnią. Że to coś podziała. Nie wiem. Zobaczymy. No, lepiej trochę jest, dobra. Nieważne. Robimy misję.
Tomiko said I might find Heiji the blacksmith here, near the shops.
Niedaleko sklepów Kowala. Nie wiem, jak może wyglądać kowal. To nie jest kowal. No, backflip. <laughs> Kukurega Sakai. To może wyglądać w sumie jak kowal, bo widzę, że włócznie są. Nie?
Halo, gdzie jest kowal? O, jest punkt synchronizacji. Dobra, to walić to. Najpierw idziemy po synchronizację. A i właśnie, bo Ubisoft reklamował, że... Ja pierdolę. Że ta gra ma jakiś zajebisty system parkouru i tak dalej. Nie, słuchajcie, ta gra ma parkour z Valhalli, Miraża i tak dalej. Tylko po prostu dodali parę nowych animacji. Jak zagracie, to to odczujecie po prostu, bo jak można nazwać, że jest zbudowany parkour, jak to w sumie dodano kotwiczkę i właśnie nowe animacje i tyle. Nic innego. Ale według mnie mogli zrobić to lepiej. Mogli wziąć coś takiego, jak było w Unity. Czyli jak mieliśmy inny przycisk, to schodziliśmy w dół. Tutaj nie ma tego. Tutaj pod kontrolem nie schodzimy w dół, tylko zeskakujemy tak jakby, bo w Unity było tak, że jakby nasza postać automatycznie schodziła. A, i automatycznie się robi synchronizacja, spoko. Ale zobaczycie po walce, że walka jest zepsuta według mnie. To mogę w ogóle obserwować, ale czym z tym. Idziemy po misję. No ale patrzcie, no Assassin's Creed to jest przede wszystkim, to powinna być skradanka, nie? No, ale tak szczerze to ja wam powiem, że skradanie to on robi tak sobie. No. O, normalnie jak w pierwszej części. <laughs> Do studni można było. Tu są jakieś ryży. Gdzie mogą być rucznikarze?
A good teppo is worth 10 soldiers.
O właśnie. Jest rucznikarz.
Do you have any teppo trimmed with gold? Why do you want that? It doesn't help you shoot any better. It's for a gift. Sorry, I'm no artisan. I just sell them.
Aha, okej. A, i nie wiem, czy zauważyliście, wszystkie przerywniki są w 30 FPS-ach.
No one enters House Imai uninvited.
Forgive my ignorance. I'm a trader and would like to speak with Master Sokyu. I'm told he knows everyone in Sakai.
That's true, but he doesn't grant an audience to just any merchant who comes to his door.
I'm not just any merchant. I bring letters, trade contracts.
Let me see.
Silver for Nagasaki. My father has some holdings and could help you with that. An order of Tanegashima Teppo. This bears the seal of Lord Nobunaga. You do know my father is his tea master?
Of course.
And that my father supplies Teppo for Lord Nobunaga's army. You're either very naive or incredibly bold.
I do lack experience and so sought out the wisdom of the Imai. It was foolish to believe you'd take all my contracts.
I didn't say no. We could help find you the guns and silver for a reasonable share of the profit. What shall I call you?
Shigure.
I am Shigure.
I am Sokun. Welcome to Sakai. Nothing in this city comes without cost, except that piece of advice. I have business in town. Walk with me, and we'll take the measure of each other.
O Jezu.
The people know you.
They know the Imai family.
Jeszcze wam pokażę, co jest fajnie zrobione. Mistrzostwo, nie? To jest drzewko po prostu skillów. I to jest bardzo fajnie, to mi się podoba właśnie. A punkty mistrzostwa. No nie mam punktu mistrzostwa. Czy tu tak się robi, dobra. A tutaj są jeszcze jakieś dwa, to pewnie tutaj będzie miał Yasuke rzeczy. Chyba, następna ranga za 7. Dobra. A zbroję mam jakąś nową? Mam to. O Jezu, nie, dobra.
Are all tea masters so revered in Sakai?
I ten voice acting jest taki...
Only a few, but my father is much more than that.
Niektóre postacie mają go fajnie zrobionego, niektóre tak sobie.
He would be first to tell you so.
You do not respect your father?
Yasuke ma bardzo fajnie go zrobionego.
I do.
A może to można zamaskować grając po japońsku.
It takes a smart man to rise as high as he. Shota! You still owe us money.
To on się nie wkurwi, jak go będę napierdalał? <laughs>
Shota! You still owe us money. Imai Sokyu is displeased.
These are hard times. You will have your money next week.
I apologize.
Lord Nobunaga may be coming for a visit. He too would be annoyed by this inconvenience.
You will have it tomorrow.
To jego kolega nie żyje.
You and your father know Lord Nobunaga personally?
No wywalone.
He is Lord Nobunaga's tea master.
O, dostałem kredyty Helix. Na co można wydać? Na mikrotransakcje. <laughs> Aha, tak, oczywiście. Ja pierdolę. A, bo mam to, dobra.
Jest coś za te 300? Nie, nie. Sojusznicy. Mony są. Pakiet map. O Jezu. Mikrotransakcje w grze single player, no tak. Dobra. To co sądzę o tej grze? No, jak dla mnie nadal jest jebanym gównem. Ale nie jest gorsza od Odyssey i Valhalla, serio. Bo według mnie Valhalla była zbyt duża, jak na Assassin's Creed'a i to właściwie nie był Assassin's Creed, bo graliśmy Wikingiem i on jeszcze twierdził, że on właściwie ma Templariusz Asasynów totalnie wywalone ma w nich. Odyssey w ogóle nic nie było związanego z asasynami. Tylko tam mieliśmy DLC z tym ukrytym ostrzem i tyle. A tutaj mamy asasynów. Znaczy mamy jedną postać, która nie jest asasynem, czyli no Murzyna. Znaczy chyba. Znaczy chyba, nie wiem. Jeszcze nim nie grałem. Ale no. I powiem wam, że no, fabuła w tej grze jest nijaka. Ona jest taka po prostu średnia, jakaś niezbyt angażująca. Parkour jest... No jest parkour, no. On jest taki, powiem po prostu, żeby był. Walka jest właśnie taka, mówię, opóźniona, zlagowana, jakby. Nie jest taka płynna jak na przykład w Ghost of Tsushima albo nawet w Wiedźminie. Nie ma tego właśnie takiego. Nie wiem, dlaczego tak jest. Może silnik słaby. Ale wam może dam tutaj jeszcze inny gameplay z walki. To zobaczycie, o co mi chodzi. Bo tutaj może było z tego za bardzo nie widać. To teraz zobaczycie sobie zajebistą walkę po raz drugi. No właśnie według mnie jak już brali z Ghost of Tsushima dużo rzeczy, to już mogli tą walkę zrobić chociaż podobną. O, ale to, że na przykład krzaki przecinają, to jest fajne. No właśnie, widzicie tą walkę? <laughs> Jest taka... Jest taka... Tak średnio zrobiona, tak. Można było to zrobić lepiej. O kurwa.
No, ale to tak, to chyba tyle na ten film. No i ja nadal, jak wspomniałem na samym początku, nadal podtrzymuję swoje zdanie. No, o co wy sądzicie o tej grze? Możecie napisać, a ja się z wami żegnam. Do widzenia Państwu.